Przeszłość się odezwała.
Jak wyglądała?
Wysoka blondynka. Widzisz?
W Wadlewie doszło do zabójstwa.
Czy ty mnie przed chwilą nie obraziłeś? Bo chyba się troszeczkę zapędziłeś.
Jeżeli kiedykolwiek mnie kochałeś.
Nie masz prawa tak mówić.
Czyli znowu razem?
To jest właśnie ten nowy. Z nim jest coś nie tak, mówię ci. Hej.
Cześć.
Co ty sobie w ogóle wyobrażasz, co?
No, w tym stanie nie bardzo, niewiele.